Hej, hej, witajcie moi drodzy w dziewiętnastym dniu Zdrapmasów. Już dziewiętnasty dzień normalnie. Co to będzie, moi drodzy? Gdzie tu w moim kalendarzu jest dziewiętnastka? Nawet się nie przygotowałem. O, jest, jest dziewiętnastka. Taka to oto dzisiaj czekoladka. <laughs> Już nie mogę się doczekać. No dobrze, moi drodzy, to przejdźmy do świątecznego odliczania. Dziewiętnasty dzień i szukamy oczywiście prezentu. Czy uda nam się wydrapać tutaj jakiś prezent? No dobrze, dobrze, szukamy prezentu. A mamy, mamy tutaj rękawice, moi drodzy. Mamy rękawice. Czy nie jest trochę za ciemno? No dobrze, dobrze, przejdźmy teraz do zdrapki numerem dziewiętnaście. Ale zanim przejdziemy do tego, to jeszcze chciałem wam pokazać. Zobaczcie, co ja tutaj dostałem, moi drodzy. Mocno mleczna, karmelizowana z migdałami czekoladka. Słuchajcie, moi drodzy, i taki piękny list od Make-upa, moi drodzy, make-upowskiego. Piękna pocztówka wesołych świąt, moi drodzy, i szczęśliwego nowego roku. A dodatkowo, moi drodzy, jeszcze zdrapki. I tutaj mamy najserdeczniejsze życzenia radosnych świąt Bożego Narodzenia i odpoczynku w rodzinnym gronie oraz pasma sukcesów i spełnienia najskrytszych marzeń w nadchodzącym nowym roku życzy Michał z kanału Make-up Mejkapowski. Bardzo, ale to bardzo dziękuję, Michale. Również życzę Tobie wszystkiego dobrego. Co ty żeś tutaj mi tutaj dał w prezencie, można powiedzieć, gwiazdkę z nieba, zieloną pensję, wiesz, że ta zdrapka mnie lubi. I Crystal Cash, może od tego zacznijmy, zobaczmy, czy uda nam się tutaj coś wydrapać. No dobrze, moi drodzy, to spróbujemy. Zdrapka z numerem siódmym. No do... Oj, oj, oj. Co jest? Mój drapak przestał działać. A nie, ja nie drapię tam, gdzie trzeba. Źle drapałem, ja cię kręcę. Mamy trzy. Mamy czterdzieści. dwadzieścia sześć. czternaście. I cztery. To są nasze wygrywające liczby i takich szukamy. A mamy, a mamy siedemnaście.
dwadzieścia pięć, trzydzieści pięć, dziewięć, trzydzieści sześć, dwa, pięć, takie dziwne te liczby, jakby miała tu się skrywać gdzieś wygrana, trzydzieści dwa, osiem, trzydzieści osiem, kolejna linia i mamy dwadzieścia jeden, dwadzieścia cztery, szesnaście, trzydzieści siedem i tu piętnaście. I ostatnia linia, moi drodzy. I lecimy z tym. I mamy tutaj jeden, dwanaście, dwadzieścia siedem, dziewiętnaście i trzydzieści dziewięć. No niestety Crystal Cash pusty, ale nie szkodzi, nie szkodzi. Mamy tutaj gwiazdkę z nieba, a nasze wygrywające liczby to siedem, dwadzieścia osiem, jeden i trzydzieści trzy. I szukamy, a mamy trzydzieści jeden, dziewięć i mamy gwiazdę, moi drodzy. Gwiazda od Michała. Bardzo dziękuję, normalnie sztos, moi drodzy, sztos. Kolejna linia, moi drodzy, to trzydzieści osiem, dwa, dwadzieścia cztery i szesnaście, a pod gwiazdą pięć złotych. Nic tak nie cieszy jak wygrana zdrapka, którą komuś się przeznacza w prezencie. Naprawdę to na pewno super uczucie. I zielona pensja, moi drodzy, wygrywające liczby to dwanaście, dwadzieścia osiem, szesnaście i siedemnaście. To są nasze liczby i tak i szukamy, a mamy trzydzieści dwa, trzydzieści trzy, dwadzieścia jeden, cztery, dwadzieścia trzy, trzynaście, trzydzieści cztery, jeden, dziewiętnaście, trzydzieści pięć, czternaście, dwadzieścia dziewięć, jedenaście, dwadzieścia siedem i dwadzieścia sześć. No dobrze, tutaj pusto, ale mamy gwiazdkę z nieba. Michale, bardzo Ci dziękuję za tą pocztówkę, plus jeszcze czekolada. Jeszcze dzisiaj to będzie zjedzone. Bardzo, bardzo dziękuję. Jak możecie, to zostawcie serduszka dla Michała, jakieś tam browarki, co tam kto woli. A my przechodzimy do dziewiętnastki, moi drodzy, świątecznego kalendarza. Czy uda nam tu jeszcze się jakąś gwiazdę wydrapać? No, jak już wiecie, już parę nagród wpadło. I ja coś czuję, że już chyba do końca, no, coś tu będzie chyba, albo znaczy w sensie nie będzie. <laughs> W sensie nie będzie. Dobrze, sześć, siedem, osiem. I mamy kulę, mamy czapkę i mamy świecę. dziewięć, dziesięć, jedenaście. Mamy piernika, lizaka i mamy soplę. dwanaście, trzynaście, czternaście. Mamy renifera, mamy skarpetę i mamy skrzata. piętnaście, szesnaście, siedemnaście. Mamy rękawice, mamy szyszki i mamy łyżwę. osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia. Mamy kartkę, bałwana i dzwonek. No, coś by tu mogła wpaść normalnie. Choinka, anioł, kominek i trąbka. Okienko dwadzieścia pięć. Trzy identyczne kwoty potrzebujemy. Mamy sto, mamy sto, mamy pięćdziesiąt, mamy dwieście tysięcy, mamy pięćdziesiąt i mamy dziesięć. I Mikołaja <laughs> mamy prezent. No pięknie, mamy prezent. Trolują, trolują. Poproszę mojego asystenta o komplet zdrapek dzisiaj. Dzisiaj mamy Mikołaja. Co my tutaj mamy? Co my tutaj mamy? Mamy Kocham Zimę. Mamy Kasa Wpada. I Love Neon Cash. Krzyżówka. Lawendowe dziewięć, przypływ kasy, elektryzujący cash i delux. No dobrze, dobrze. Coś wam powiem, moi drodzy, że chyba coś mnie rozkłada normalnie. <clears throat> Jakiś taki niemrawy się czuję. No dobrze, to szukamy tutaj siódemki bądź takiej fioletowej siódemki. No to lecimy z tym. A mamy trzy, mamy dwa, mamy trzy, mamy jeden, mamy sześć, mamy sześć, dziewięć, osiem, pięć, dziewięć, siedem, jest siedem, to czarna, ja już nie dowidzę, jest czarna siódemka, jest fioletowa siódemka. No fajnie, mamy czwórkę, mamy jeden, mamy dziewięć, mamy dwa, mamy cztery, mamy osiem, ostatnie dwa, dwie szanse, osiem i trzy. I pod siódemką tutaj czarną, moi drodzy, mamy dwadzieścia złotych. Nie, to pod fioletową. Aha, tutaj pod czarną mamy dziesięć. To ile my wygraliśmy? Bo nie wiem, pięćdziesiąt złotych. pięćdziesiąt złotych wygraliśmy, no fajnie. Jednak, jednak coś jest ze mną nie tak. Słabo się czuję, przepraszam was najmocniej. <clears throat> Kasa wpada, moi drodzy. I szukamy tutaj pliku pieniędzy bądź sejfu. A mamy, mamy pierścień. Mamy gwiazdę. Gwiazdy potrzebujemy, ale w świątecznym kalendarzu. Mamy serce, mamy jabłko, mamy tutaj ananasa, mamy winogrono, mamy wiśnie, mamy cytrynę, mamy banany i mamy arbuza. No dobrze, to jest puste. Kocham zimę, <laughs> tak. Bardzo fajna zdrapka na czasie. Wygrywające liczby to dwadzieścia trzy i dwadzieścia pięć. I szukamy, a mamy dwudziesty czwarty, dwadzieścia cztery, przepraszam, trzynaście, dwadzieścia dwa. No blisko, blisko wszystko takie koło, nie? O, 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 co to będzie? dwadzieścia jeden, o, dwadzieścia sześć, no, no strollowali strasznie i tu mamy trzydzieści trzy. Przechodzimy do kolejnej zdrapki, tym razem krzyżówka, moi drodzy, tak, krzyżówka, się zrelaksujemy tutaj przy niej, o. No dobrze, to lecimy.
I mamy Q Q Q, czyli trzy złote, moi drodzy, w krzyżówce. No niesamowite, niesamowite. Przechodzimy do kolejnej zdrapki, moi drodzy. Elektryzujący cash. W bonusie musimy znaleźć żarówkę, a mamy, mamy winogrono, mamy winogrono i lecimy. Wygrywające liczby to osiem, trzydzieści jeden, czternaście i siedem. To są nasze liczby i taki szukamy. A mamy dwanaście, oczywiście mamy dwanaście, mamy czterdzieści dwa, mamy czterdzieści cztery, mamy dwadzieścia jeden, trzydzieści dwa, trzydzieści dziewięć, mamy sześć, mamy dwadzieścia trzy, dwadzieścia dziewięć. Tutaj jest pusto. Kolejna zielona pensja. No, no, no. Drapiemy zdrapka z numerem dwudziestym czwartym. Wygrywające liczby to jeden, sześć, trzydzieści cztery i dziewięć. Oj, powiem wam, że jakiś taki nie do życia <laughs> jestem normalnie, coś mnie bierze. Czuję, że mnie bierze choroba, dlatego jak ja tego nie lubię normalnie. Jak wiecie na przykład, że będziecie chorzy na przykład, że was już rozkłada, jakby temperatura jakaś już szła w górę. Normalnie, o, jest wygrana. I no właśnie poszła temperatura. No naprawdę mam wrażenie, że jeszcze dzisiaj mnie rozłoży. Mam nadzieję, że nie, bo parę zdrapmasów do nagrania jeszcze jest masakra. osiem, trzynaście, czternaście, osiemnaście i ostatnia linia mamy tutaj trzydzieści jeden, trzydzieści sześć, mamy trzy, mamy dwadzieścia osiem i mamy dwa. A pod szóstką mamy, moi drodzy, pięć złotych. <laughs> Haha, wygraną zdrapkę mamy. Fajnie, jak ja lubię. Jak ja lubię wygrywać przepływ kasy. Musimy znaleźć tutaj, moi drodzy, muszlę i przypisaną do niej kwotę bądź jedną z wygrywających liczb. A nasze wygrywające liczby to dwadzieścia dziewięć, trzydzieści cztery, dwadzieścia osiem i dwa. No to lecimy z tym. A mamy dwadzieścia siedem, mamy osiemnaście, dwadzieścia dziewięć i mamy dwa, mamy wygraną. Dawno nie miałem tu wygranej w tej zdrapce. dwadzieścia cztery, trzydzieści cztery, kolejna wygrana. O, będzie dyszka, jak ja to lubię. trzydzieści, moi drodzy. Dalej mamy trzydzieści trzy, siedem i ostatnia to dwadzieścia dwa, znowu wygrana. Czyli pod dwójką mamy pięć złotych, pod trzydzieści cztery mamy pięć złotych i pod dwadzieścia dwa mamy pięć, piętnaście złotych mamy w tej zdrapce. Można? Ja nie pamiętam. Można, mamy tu piętnastaka. No i fajnie. I fajnie, a teraz lewandowe dziewięć. Szukamy dziewiątki bądź czerwonej dziewiątki. No dobra. Lecimy z tym. I mamy, <laughs> mamy siódemkę, mamy siódemkę, mamy ósemkę, mamy cztery, mamy dwa, mamy trzy, mamy pięć, dwa, sześć, pięć i ostatnia szansa. Mamy sześć, niestety tam dalej nie ma. Nie, tam dalej nie ma. No dobrze, tutaj jest pusto. I ostatnia zdrapka w dzisiejszym zdrapmasie, moi drodzy. I love Neon Cash. Musimy znaleźć plik pieniędzy i przypisaną do niego kwotę bądź jedną z wygrywających liczb. A nasze liczby to właśnie choinko. Trzymaj kciuki. I mamy dwadzieścia osiem, trzydzieści, siedemnaście i, i trzy. To są nasze wygrywające liczby i lecimy, lecimy, a mamy, mamy osiem. Mamy szesnaście, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści dwa, trzydzieści sześć i ostatnia linia. Mamy jeden, mamy dwa, mogłoby być trzy, nie? Mamy dziewiętnaście, dwadzieścia pięć i na końcu sześć. To niestety pusto, ale dzisiaj dosyć zacny odcinek wy-, z wygranymi, moi drodzy. I mamy tutaj od Michała pięć złotych w gwiazdce, pięćdziesiąt złotych w delux, trzy złote krzyżówka, zielona pensja, pięć złotych i piętnaście przypływ kasy. No to ładnie, ładnie. No nie wiem ile, nie policzę wam, bo jakoś słabo. <laughs> Dziękuję za oglądanie, moi drodzy. Mam nadzieję, że jeszcze jutro powrócę. Dzięki, cześć!